Nowy utwór od Dawida Kwiatkowskiego. dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku artysta udostępnił nam wideo do swojego nowego kawałka o tytule Pali się niebo. Muszę przyznać, że Dawid nadal potrafi mnie zaskoczyć. Ten kawałek jest po prostu świetny. Jego wokal jest naprawdę fantastyczny, a w dodatku ten tekst. Kiedy puściłam sobie ten utwór po raz pierwszy, to przywitała mnie najpierw bardzo ciekawa linia gitary, a chwilę później cały podkład muzyczny niósł ze sobą słowa śpiewane przez Dawida. Oczywiście nie mogło skończyć się na jednym odsłuchu. Trzeba było zwiększyć głośność i dać ponieść się muzyce. Wspaniałej muzyce. Mam nadzieję, że jest to zapowiedź czegoś nowego od wokalisty. Bardzo chciałabym, aby w najbliższej przyszłości pojawił się nowy album od Dawida, bo każdy nowy kawałek jest niesamowity. Warto jeszcze wspomnieć o teledysku. Nie ma na nim Dawida. Klip przedstawia ciekawą historię, która idealnie pasuje do klimatu utworu. Ja jestem zachwycona.